Zadanie 3.94. Proszę przeczytać sobie polecenie. Ok. Im wiemy z polecenia tak, że w klasie jest 8 chłopców oraz 9 dziewcząt, a delegacja, czyli skład, który będziemy wybierać z tych zbiorów, to 4, będzie się składać z 4 osób. I to będą różne opcje, że będzie dwóch chłopców, że będzie jeden chłopiec, że będą 4 dziewczyny i tak dalej, tak? Ok, tyle wiemy z zadania. Więc przejdźmy do podpunktu A. W podpunkcie A mamy wybrać samych chłopców do tej delegacji, czyli wybieramy ich z grupy chłopców tylko, tak? I wiemy, że grupa chłopców składa się z 8 chłopców, czyli 8 to jest nasza cała grupa, czyli nasze N, a 4 to jest ilość osób do delegacji, tak? Którą wybieramy, ponieważ ma się składać z samych chłopców, a delegacja, ja mamy wybór 4 chłopców, 4 osoby, tak w poleceniu. I to jest nasze K. Czyli po prostu podstawiamy pod wzór. Czyli 8, 4 równa się 8 silnia przez 4 silnia razy 8 minus 4 silnia, czyli rozpisujemy to sobie, wiadomo, obliczamy. To będzie 1680 na 24, to jest 70. Czyli odpowiedź to, że na wybór delegacji składającej się z 4 chłopców jest 70 możliwych sposobów. <coughs> Ok. Podpunkt B. W podpunkcie B mamy jakby założenie, że delegacja składa się w połowie z dziewcząt. Czyli połowa delegacji, czyli dwie osoby, tak, bo pełna delegacja to są 4 osoby, czyli dwie osoby stanowią dziewczęta, a reszta chłopcy, czyli również dwa, tak, bo skoro połowy dziewczęta, to połowy też chłopcy, a skoro pełna ilość delegacji to 4 osoby, to dwie dziewczynki i dwóch chłopców. Ok, i teraz tak, pierwszy punkt to jest wybór dwóch dziewcząt z grupy dziewczynek, tak? Czyli tak, 9 to jest cała grupa naszych dziewczyn, czyli nasze N, a 2 to jest ilość dziewczynek wybranych z tej grupy, tak? Czyli nasze K. No i po prostu podstawiamy do wzoru, obliczamy tak jak wcześniej. Ok, i teraz, ale teraz jest bardziej skomplikowane, bo jeszcze musimy wybrać dwóch chłopców do tej delegacji, tak? Bo wybraliśmy dwie dziewczynki do delegacji, ale musimy wiedzieć jeszcze, ile jest sposobów na wybranie chłopca do tej delegacji. I teraz wybieramy dwóch chłopców z grupy chłopców, czyli robimy dokładnie to samo, analogicznie. Wybieramy dwóch chłopców z grupy 8, tak? Bo chłopców mamy 8. No i po prostu wychodzi nam, że to jest 28 możliwości.
A w trzecim punkcie stosujemy regułę mnożenia, czyli tak jak wcześniej, mnożymy ilość pierwszych możliwości, tak, z pierwszego punktu razy ilość z drugiego punktu. I to nam wyjdzie, że jest 1008 możliwości na to, że delegacja będzie się składała w połowie z dziewczynek, czyli że będą dwie dziewczynki i dwóch chłopców. Tyle jest możliwości na to. Ok. Podpunkt C. A nie, przepraszam, to będzie podpunkt D, ponieważ ominąłem podpunkt C, ponieważ był on banalny. Tak? Ups. I liczę, że sama go rozwiążesz. Dobrze. Więc w podpunkcie C, w podpunkcie D, przepraszam, musimy znaleźć tyle możliwych sposobów. Nie, musimy obliczyć ilość możliwych sposobów, gdzie w delegacji jest co najmniej jeden chłopiec. I robimy to w taki sposób, że dodajemy po prostu wszystkie wyniki możliwych sposobów, gdy w delegacji jest co najmniej jeden chłopiec. Czyli gdy w delegacji jest jeden chłopiec, gdy w delegacji jest dwóch chłopców, gdy w delegacji jest trzech chłopców i gdy w delegacji jest czterech chłopców. Niektóre tutaj opcje mamy już rozpisane, a niektóre będziemy musieli obliczyć, tak? Tak jak na przykład, że gdy w delegacji jest jeden chłopiec, czyli wtedy, gdy w delegacji składa się z trzech dziewczynek i z jednego chłopca, tak? Czyli najpierw obliczamy ilość możliwych sposobów na wybranie trzech dziewczynek z dziewięciu, tak? Ponieważ trzy dziewczynki wybieramy do tej delegacji. I tutaj nam wyszło, że to jest 84 możliwych opcji. I w drugim punkcie jakby obliczamy ilość możliwości na wybór jednego chłopca do tej delegacji jeszcze, dobrania go z tej grupy 8 chłopców, tak? I to wiemy, że to jest 8 i stosujemy regułę mnożenia, tak? Czyli 84 razy 8 to jest 672, czyli w sytuacji, gdy jest jeden chłopiec i delegacja składa się z trzech dziewczynek i jednego chłopca, mamy 672 możliwe sposoby na wybór ich. Teraz w drugim punkcie mamy, gdy delegacja składa się z dwóch chłopców, czyli delegacja składa się z dwóch dziewczynek i dwóch chłopców. To już wiemy, że to jest 1008 możliwych sposobów, ponieważ obliczyliśmy to w podpunkcie wcześniejszym o 1, tak? Przechodzimy dalej. Tutaj mamy Ciąg dalszy i teraz wybieramy, gdy w delegacji znajduje się trzech chłopców, tak? Czyli delegacja składa się z jednej dziewczynki i trzech chłopców. Czyli najpierw obliczamy, wybieramy jedną dziewczynkę. Na wybór jednej dziewczynki z 9 jest 9 sposobów, możliwych sposobów na wybór, a na wybór trzech chłopców z 8, jak widzimy, jest 56 możliwych sposobów. No i znowu stosujemy regułę mnożenia, tak? Czyli to będzie 9 razy 56, to jest 504 możliwych opcji. Czyli na wybór delegacji, gdzie składającej się z trzech chłopców i jednej dziewczynki, jest 504 możliwych sposobów. Ok, i ostatni punkt to gdy delegacja składa się z czterech chłopców, to obliczyliśmy w pierwszym punkcie i wiemy, że to jest 70 możliwych sposobów. Ok, gdy mamy już wszystkie możliwe sytuacje, gdzie w delegacji jest co najmniej jeden chłopiec, dodajemy po prostu wszystkie te wyniki, tak? Czyli dodajemy 672 plus 100, 1008 plus 504 plus 70 i to nam daje 2254, czyli odpowiedź na delegację złożoną z co najmniej 1001 chłopca jest 2254 możliwych sposobów.